Nazwa mojej strony, alternatywna nazwa do joanna choluj kropka p l to From Matrix to Self. Oznacza to od Matrixa do siebie samego. Używam również hasła poznaj swój Matrix i przekrocz go. Mamy więc dwa aspekty. Z jednej strony mamy Matrix, czyli, e, strukturę naszą, naszą strukturę naszego życia, układy, e, z jakimi weszliśmy w to życie, które mogą być rozpoznane po prostu po to, aby rozumieć sens swojego życia, aby lepiej żyć. Te układy możemy rozpoznać dzięki astrologii, numerologii, human design. Każdy wie, że w tych układach są aspekty pozytywne, łatwe dla nas niejako i są aspekty, które nazywa się blokadami. Ostatecznie zadaniem naszego życia jest jednak po poznaniu tego Matrixa i dobrym życiu, w zgodzie z, tak naprawdę z tym systemem matrixowym naszym, zadaniem naszym jest przekroczyć to, czyli również przełamać pewne blokady. A to już jest trudniejsze zadanie, tego nie powie Ci żadna, e, żaden układ, em, starożytnej wiedzy z poziomu astrologii czy numerologii. E, to się robi, mm, wchodząc na ścieżkę szamańsko-wiedźmińską. E, to się robi szukając siebie samego. E, to się robi szukając, e, manifestacji, materializacji własnego dobrego życia. To się robi idąc po prostu za sobą. Przekroczenie Matrixa jest bardzo trudne, ale, mm, widzę, że jest to powołanie bardzo wielu osób, e, obecnie, dlatego zapraszam. Ja pomagam zarówno zrozumieć swój Matrix, zrozumieć naprawdę świetnie, jak i przekroczyć go i dotrzeć do istoty samego siebie. Zapraszam.